Yeah. Ooh. Yeah. I've been all around the world. Yeah. Every city, every place. Always been a restless.
<laughs> Dzień dobry. Zapraszam Was dzisiaj, moi drodzy, na... Tak trzymam paznokcie, bo właśnie pomalowałam bezbarwnym lakierem. Zapraszam Was dzisiaj na dzień ze mną. Będziemy robić wszystko razem i jak zwykle z moim odkurzaczem w tle. Włosy, makijaż, śniadanie. Dzisiaj jest niedziela, tak w ogóle. Jest całkiem okej pogoda, chociaż czuję, że Jurek włączył ogrzewanie. Jurek pojechał z psem do parku, także idą się przejść, a ja się właśnie muszę teraz ogarnąć. I chciałam wybrać się do jednego miejsca w Richmond Parku. Czy to wypali, to nie wiem, zobaczymy. No, także ja się teraz idę ogarniać i zapraszam Was na, do oglądania. Słuchajcie, nałożyłam już. E, oczywiście By Terry C C. E, Na to nałożyłam mieszankę dwóch podkładów, już mi się oba kończą, dlatego mm, jest mi na gwałt potrzebny nowy. Do tego użyłam pod oczy e, Maybelline korektor, ten Instant Anti-Age Eraser. Także to. I na wierzch używam Laura Mercier. Najlepszy, najlepszy wszechczasów puder numer jeden. Także to. I cóż dalej używam? Pędzeleczki pomyte. Bronzer, bronzer Mike, Marc Jacobs. Yy, powiem, że jest spoko. Niestety ten z Beki mi się skończył, także... O, tutaj jakie lustro wielkie. Także tak. Troszkę tutaj odcienia i życia. Używam maskary, powiem Wam, że wykańczam już te wszystkie takie, wiecie, dobitki. Yy, mam tutaj akurat By Terry Lash Expert Twist Brush. Ona jest spoko. Tak, powiedziałabym, że jest jedna z lepszych, jakiej w życiu używałam. Widzicie? Fajnie wygląda, nie? Tylko ta szczota jest taka duża i te dolne to...
Dobra. E, Nars Orgasm pomadka. Ale tak naprawdę to jest taki balsam nawilżający. Ona daje tylko delikatny efekt takiego błysku, połysku i nic więcej, ale powiem wam, że uwielbiam, jest bardzo komfortowa, a i tak zaraz będę jeszcze jadła. Także tak, makijaż gotowy, teraz zabieramy się za włosy. Kot na Supermana jak zwykle śpi. Ja nie wiem, czemu ona tak sobie to ubzdurała, ale uwielbia. Wszędzie tą łapę ma taką wyciągniętą. Albo najlepsze jest na przykład, jak leży sobie tak wyżej, że może sobie o coś tą łapę oprzeć. Zawsze tak. Cześć! No tak. No, przyciągnij się. Przyciągnij się. Aha, tylko żebyś nie spadła z tych schodów. Żebyś nie spadła z tych schodów. Aha, aha. I mruczysz, tak? Mruczysz, ty mruczku. Tutaj kropek. Pan Kropek. Tak ci wygodnie? Tak ci wygodnie? Mm. Nie zdążyłam się zebrać, bo u nas jest tradycja. Tradycja. U was się pewnie w niedzielę je rosoły. Dajcie znać, co jecie w niedzielę. A u nas się je jajecznicę przyrządzoną przez Jurka. To jest... Jakieś brudki tu widzę. To jest specjalna jajecznica, którą robi Jurek tylko raz na tydzień. Chyba że mu się nie chce, to wtedy nie robi, ale generalnie taka na masełku, na, z cebulką. Tak wygląda. Do tego ja lubię ketchup. <laughs> Widzicie? Takiego mieć faceta, co? Zrobił. Cierpliwy był, jak ja tam na górze sobie robiłam swoje chlebek. To jest ten od siostry? Tak, nie? Tak. Stostowany troszkę. No, także teraz życzcie nam smacznego. Widzicie? Wiewiórkę? O, a tu tutaj, po lewej stronie, gdzie ta wiewiórka? O, tutaj jest. Siedzi biało-czarny kot. <laughs> Chyba go zobaczyła. Nie. Właśnie ostatnio przychodzą. Już któryś raz widzę. Barbara.
O. Proszę bardzo, osiem minut później włosy ogarnięte trochę. <laughs> Przynajmniej nie takie spuszone, mają kształt. Mogłabym je tak zostawić, mogłabym je wyprostować, ale chyba je na szybko pokręcę. Tak. Tylko się ubiorę najpierw, bo jest mi strasznie gorąco w tym. Jak to robię? Mam prostownicę. Słuchajcie, dzielę sobie włosy na pół. Spinam klipsem. Wyglądam tak. <laughs> Mniej więcej dzielę sobie włosy na cztery. Te w międzyczasie, których nie używam, podpinam drugą spinką. Jadę od góry na prosto i odkręcam tak jakby od siebie i przejeżdżam jednym ruchem. I wydzielam sobie kolejne i po prostu tutaj prosto i tak od trzech czwartych w dół zjeżdżam jednym ruchem. Nie dokręcam, bo tak naprawdę im bardziej będzie tą prostownicą zakręcać, tym będą się te loki takie mocniejsze robiły, tym większe loki, a tak naprawdę ja tego nie chcę, tylko ja chcę, żeby to były takie e, luźne. Dlatego jeden ruch wystarczy. Pół, pół obrót. O, i nie ma fal. Widzicie? Czasami trudno jest wybrać te włosy proste. To jest jeden tak naprawdę z dwóch sposobów, jaki używam. Ten jest już troszkę bardziej zaawansowany. Czasami też się jeszcze bardziej nad tym skupiam, ale to już wiecie, wcale mi nie trzeba. Jak już gdzieś mam wyjść na przykład, to wtedy robię te loki mniejsze po prostu. Te pasemka wybieram mniejsze. A tak to coś takiego i to wygląda fajnie. Widzicie? Żadnych tak naprawdę jakichś środków do stylizacji, nic do utrwalania, żadnego lakieru na koniec. U mnie się to będzie trzymało dwa dni do następnego mycia. Przeczesuję paluchami <laughs> i tak wygląda.
Kolejne osiem minut później. Tak wygląda. Gotowe. Hmm. Już się przebrałam, bo Jurek mnie zaskoczył. Najpierw trochę musiał nakrzyczeć, że nie chce y, wcale dzisiaj nigdzie jechać. A potem nagle zszedł z góry już w kurtce. Mówię, no a ty co? Więc na szybko tutaj wbiegłam. Tak wyglądam. Pierwszy raz zakładam płaszcz w tym roku, żeby nie zamarznąć. A w razie czego mogę go po prostu rozpiąć i będzie mi chłodniej. Zobaczymy. Jest chyba dwanaście stopni, także nie powinno być tak źle. Czarna torebka, czarne buty i uciekamy.
To nie, zobaczysz nic. Gdzie ty jesteś?
Jesteśmy na Richmond, ale nie możemy zaparkować. Też nie miejsce. Ależ jest dużo ludzi. I te piękne kolory drzew. Ależ tam jest ładnie. Centrum. O, patrz dorożkę.
Popatrz, kuń. Wrotka?
Nie. Taki grub, grubiutki.
<laughs>
Zobaczcie, jak to jest pięknie. A jeszcze podbija ten cały efekt. Teraz jest chyba... Czekajcie, może troszkę rozjaśnię? Nie, nie w tą stronę. O. A jeszcze cały efekt podbijają kolory drzew. Te liście już zaczynają być pomarańczowe, żółte, czerwone. Ile tu jest ludzi. Zobaczcie. Tam, jak widać, kolejka w tle do tego zielonego to jest pub. Ludzie na piwo poszli, nie? I te schodki ze wszystkich zdjęć w internecie. Richmond Hill. Pięknie wygląda. Co, warto było?
Nie.
Bo już przeży... Oj, bo już przeżywałeś w domu, że ty już nie chcesz.
No, no, mi się nie chce. <laughs>
No, to ci przywiozłam tyłek. Gdzie pójdziemy? Tam do centrum?
Taki kawał?
No, tam będzie jakaś kawa na pewno.
Możemy iść, zapłacono za dwie godziny, więc...
Tak, jeszcze znaleźliśmy tani parking. Się zdziwiliśmy, że może być tak tanio w takim miejscu.
Tak, że, że w ogóle tu jest miejsce parkowania, w ogóle się nie, nie widziałem parkingu.
Tak. Tak, bo to generalnie najwięcej samochodów stoi wzdłuż, ale to...
A to jest centralnie na terenie hotelu.
Także fajnie, nie? Piękne miejsce, naprawdę. Fajnie, że tu przyjechaliśmy. I jeszcze najfajniejszy efekt daje, dają właśnie te kolory drzew.
Mhm.
Czy to jest lawenda dookoła?
No a co?
Tak wygląda. Jeden z mostów na Richmond.
Nawet udało nam się znaleźć jakiś market. Zaraz tam wejdziemy, zobaczymy, co tu jest. I taki mały markecik. Fajny obraz. Pan miał napisane, że sprzedaje wino grzane, ale niestety jak podeszliśmy, że chcemy, to jeszcze za wcześnie, powiedział.
Już za dwa tygodnie jeszcze.
Za dwa tygodnie. I wzięliśmy...
Ale mamy lemon ginger honey.
Co to jest?
Taki napój gorący po prostu, bezalkoholowy. Eee, bezalkoholowy. <laughs>
Dobra, idziemy przejść.
A patrz, jak pan niesie psa.
Tak, taką torbę właśnie potrzebujemy na Molisa.
Właśnie taką?
Nie, nie tak, bo tak chyba specjalną dla psów potrzebna.
Czy taką podobną w podobnych kolorach? Widziałem, że Dior robi podobne kolory. <laughs>
Mieliśmy to zjeść po drodze, bo mieliśmy stanąć na kawę i na co tam kto by chciał. I zjeść przy okazji makaroniki. <laughs> Ale nie znaleźliśmy w końcu kawy. Znaczy, nie zatrzymaliśmy się nigdzie. Szliśmy, szliśmy, a zaraz, a zaraz, a zaraz. I jedziemy dalej i stwierdziliśmy, że nie, najpierw trzeba spróbować. Który chcesz?
Żadnego, ja nie jem takich rzeczy.
Ależ jak to? Naprawdę nie spróbujesz? <laughs>
Hmm.
Dobra? Mm. Opaszek. Mm. Ale, no dobre. Ale najlepsze były te, co kupiliśmy w zeszłym roku w Ladurée, w Harrodzie.
Mhm.
Na święta. Tylko że
No są te kolorowane biszkopciki.
tamte były pięć razy droższe. Dobre, świeże, miękkie.
Hmm. Włącz ten.
Malinkowe. Gdzie jedziemy?
Ale żebym chciał okno otworzył, bo zawsze zagotuję.
A, ale... <laughs> Powiedz mi, czy będziemy jechali tą samą trasą? Rzeczywiście, że jest bardzo ciepło.
Możemy.
Ale tam nie było nigdzie żadnego fajnego miejsca. Czy może pojedziemy do domu i zamówimy sobie na obiad to, co chciałam wczoraj z Uber Eatsa.
Fajnego miejsca do.
W sensie Uber Eatsem, z mm, tej yy, hinduska kuchnia.
Spoko.
Różowy lepszy.
Mhm. Dawaj ciastka już.
Czy, czy miej?
Więcej ci nie wolno.
Super.
<laughs>
Nasze kolejne dziecko.
Do, dokonujemy zbrodni.
W przyszłym roku nie sadzimy dyni. To wiemy.
Obetnij ją na tym chudszym kawałku, Kasiu. Kate, Kate, Kate. To nie są do tego te nożyczki. Obetnij na tym chudszym kawałku.
Cześć! O, i będzie kolejna zupa. Cześć, a co ty się tak cieszysz? Kto to przyszedł?
Ta dynia to jak Morris prawie.
Kto to przyszedł?
Wielkości. Ej, kto to tak urosło?
Co to za dynioszek? Więc w przyszłym roku nie sadzimy dyni. Jeżeli ktoś ma wielki ogród, no to spoko. Ale to nie warto na takie, na takie angielskie, zaraz, na takie angielskie, bo to po prostu rozrasta się strasznie, wcale to nie jest fajne, wielkie liście.
Ciachnij te krzaki też tam. Nie ma jak trawy skosić. Fajne jest, jak kwitnie ładnie rano.
Tak, tak, no bo te kwiaty to ma ładne, rzeczywiście.
Piękne są takie duże żuki.
Ale nie, ale za to rododendron to zobacz, jakie ma nowe.
To nie są, to są nowe liście.
To są liście, no to o to mi chodzi, że nowe liście.
On też trochę urósł.
Ale najlepsze jest to, Bluebells z Buckleberry. Tak, to Bluebells się nazywa, Bluebells, nie?
I tak, tak, no.
Ehm, przecież my przy, przywieźliśmy kilka takich liści, a w przyszłym roku będzie z tego po prostu wielka pula kwiatuszków. Myślałam, że podejdzie i tak chamsko po prostu to obsika.
On to żre po prostu, patrz.
Nie, no nie możesz tego jeść, co ty?
To nie.
Morisek, gdzie ty idziesz? Gdzie idziesz? Gdzie idziemy? Na dwór? Na dwór idziemy? Idziemy na dwór? Chodźmy, no. Tak, idziemy. Idziemy oba? Tak. Idziemy na dwór, na spacerek. <laughs> Przyszedł wieczór, przebrałam się już w ciuszki domowe. E, Morisku, zejdź. Morisek. I słuchajcie, wróciłam z psem ze spaceru i chcemy coś zrobić, bo chcę wam coś pokazać, bo zbliża się Halloween. Jurek ostatnio pojechał do Lidla i kupił taką, jak ładnie wygląda, <laughs> piękną dynię, ale tutaj miała taką, taką srebrną metkę, której nie mogłam domyć do końca. I właśnie poszedł po aceton na górę, proszę weź to przejedź. I słuchajcie, co tutaj mam? Chciałam wam pokazać, co jeszcze kupił właśnie w Lidlu. Kupił taką dynkę, to też jest tea light. Jego zaraz gdzieś też tutaj postawimy. Mam już, znaczy tea light. To jest osłonka na tea light. <laughs> Co nawąchało się acetonu. O. Nie wiem, czy widać, czy widać, że się świeci. Też się będzie tak świeciło. I kupił takie świecące duszki. Ale to jest mega. Łańcuch lampek w kształcie dyni. Świetne. Nie wiem jeszcze, a jeszcze na baterię, tak.
Na baterię.
I jeszcze kupił serwetki <laughs> z Batmanem.
A z tego
No już złamałem.
to chcemy odciąć i wydrążyć dzisiaj, pomalować na czarno i zrobić z tego dynię kota. Jak wyjdzie, to wam pokażę.
A jak nie, to nie. No muszę na lewą rękę, sorry.
Mhm. Tak, bo Jurek jest leworęczny.
Nie w jednym miejscu, żeby nie spływało.
Widzieliście jakieś czarną dynię? Ale właśnie najpierw ją trzeba wysprejować, żeby ona wewnątrz była pomarańczowa. Chyba w aparacie wygląda na zieloną, ale jest pomarańczowa. I teraz takie coś mamy zrobić. Proszę bardzo. No, powiem wam, że jestem z nas dumna. Kot chyba też, co? Kota masz przyjaciela. Zobaczcie, jak to wygląda ekstra. Naprawdę polecam. To nie jest dużo roboty. To jest chwila zabawy tak naprawdę. Jeżeli macie dzieci albo jesteście dziećmi dużymi, tak jak my.
Gaś światło.
<laughs> Zaraz zgaszę. E, tam jest oczywiście w środku tea light.
Czekaj, ucho trzeba poprawić.
I wygląda super. Uszy przyklejone. To też są części dyni. Czekajcie, zgaszę światło. No super wygląda, ekstra. Mam nadzieję, że to przetrwa te kilka dni.
Mam nadzieję, że nie zdmuchnęła, mam nadzieję, że nie zdmuchnęłaś nikomu świeczki życia tym.
A jak nie, to... <laughs> To taki żart wewnętrzny.
Bo to, bo to kopia.
Ehm... No, także tak wygląda. Polecam zrobić. Trzeba mieć tylko dynię i spray. I trochę chęci. Super zabawa. O, a tutaj jeszcze wam pokażę. Położyłam na razie em, te lampiony. I też fajnie wyglądają. Zawsze to wiecie, teraz wieczory coraz to dłuższe, to będą tak umilały nam światełkiem.
Takie coś. Tutaj mamy... Jeden jest butter chicken, a drugi jest coś takiego w typie tikka masala. Wszystko w tych... Ależ to pachnie!
No, strasznie.
Już na, na rozrabiałam. Tutaj mamy nany.
Mamy i nany.
Mamy nany. Mamy też jeden ryż, bo jeden nam wystarczy. O, taki z dodatkami. Nie, bo i tak stoi. Nie wiem teraz, które jest twoje, które jest moje, ale...
Czy chcesz spróbować? To wygląda jak chicken tikka.
E, nie mam... To są takie miętowe sosy? Pewnie jakieś, wiecie, ichsze. Ale mamy dynię fajną. Super, naprawdę serdecznie Wam polecam. Dobra, słuchajcie, to chyba wszystko w dzisiejszym filmie. Idę teraz się zmywać. Umyję się, przebiorę się w piżamkę i zejdę na dół jeszcze troszkę. Poglądamy chyba telewizję, zobaczymy, co tam jest. Może nic nie ma. Tak wyglądał nasz dzień. E, trochę było spacerowania, trochę było fajnych widoków, trochę było dobrego jedzenia. Jedzenie było pyszne. Naprawdę było warto, bardzo było dobre jedzenie. E, I tyle, no. Idę teraz, zdejmę z siebie resztki dnia e, i będziemy odpoczywać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną ten czas i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!